Babciu, jesteśmy z ciebie bardzo dumni. Nasza babcia jest poetką.
Keep going. I really wait. Wait, hold on, wait, no, wait. At least over now. Hold on. You can be so, awesome, right? Sorry. That's fine, fine. Keep going. Now front. You say I'll go around. Stay there. Stay, you take steps until, okay. Spin if you want to. Right. Large circle.
No, like
this thing over here, start together. No. More energy. Oh! Go around, go around me. Oh my gosh, what did you go for?
Yay!
You fall onto the couch.
Babciu, dziś okazja jest rzadka. Nasza babcia jest poetką. Nasza babcia jest poetką. I jesteśmy z ciebie bardzo dumni.
Jesteśmy z ciebie bardzo dumni.
Nie tylko Polska, ale Irlandia też. I cały świat. Kochamy cię.
Kochamy cię.
Wait, no, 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 now you say.
Babcia Jasiu,
jesteś naszą gwiazdą!
400, niechaj żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam.
W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Które wam będzie pasować. Czy te, czy te. Tamte daj temu, a ty zrobisz te.
W ogóle ja mówię, coś mi nie pasuje.
Czekaj, ja bym to. Porządnie sobie naciągać na nogi, bo to jest wszystko skurczone, było tak, no. Tu jest, widzisz, takie okombinowane, każdy kwiatek inny. Nie, to byś musiała każde rozciągnąć.
No, no, no.
To wtedy jest widoczne. Nie?
Tak.
O.
Jakie to jest ładne.
A to jest na lewej stronie, ja pierdzielę. Tak wygląda, patrz. Inaczej wygląda. Te kwiatki położyłam na lewą stronę.
Jakie piękne to jest. To jest jakaś grubsza wełna? Nie, to po prostu większe kwiaty są, nie?
To jest większe kwiaty, Bo to, wiesz, było takie jak na papcie, bo jak na papcie robię, to robię z podwójnej wełny, potrójnej nieraz.
Ci kosztowało więcej pracy ciebie.
No i to jest, widzisz, mieszana wełna. Ale tak nie miałam co robić i wzięłam, zaczęłam robić to.
Zobacz te, Julka.
A tu są, widzisz, obrabiane, każdy kwiatek jest osobno.
Idź bliżej koło babci, to jest aż niemożliwe. Zobaczysz z bliska i może się nainspirujesz.
Dobrze Trzemesznie dom twój stoi, ciepły jak rodzinny krąg. Wiersz pisany twoim sercem daje światłu pięknie lśnić. Twoje słowa nas prowadzą, jakby znały każdy próg. Bo ty jesteś naszą siłą, naszym domem, naszym snem. Dziękujemy ci, babciu Jasiu, za twój uśmiech, który łączy nas, za historię w twoich dłoniach, za spokojny, dobry czas. Duma z ciebie w nam się niesie, od wnucząt aż po każdy prawnukowy ślad. Babciu Jasiu, ukochana, cała rodzina kocha cię tak. Twoje wiersze jak płomienie, co rozjaśniają nam zły dzień. Każde słowo niesie ciepło, każda strofa dobro niesie w głąb. A gdy zbierzesz nas przy stole, świat wygląda lepiej, wiem, bo ty jesteś naszą gwiazdą, która świeci zawsze w noc. Dziękujemy ci, babciu Jasiu, za twój uśmiech, który łączy nas, za historię w twoich dłoniach, za spokojny, dobry czas. Duma z ciebie w nas się niesie, od wnucząt aż po każdy prawnukowy ślad. Babciu Jasiu, ukochana, cała rodzina kocha cię tak. Gdyby słowa mogły unieść całą miłość, jaką masz, to by wzniosły się nad Trzemesznem jak anielski cichy czas. Wszystko, co nam dajesz, babciu, wciąż zostaje w sercach nam. Ty nas uczysz, jak być lepszym, jak się trzymać za ten świat. Dziękujemy ci, babciu Jasiu, za twój uśmiech, który łączy nas. Jesteś sercem naszej rodziny, jesteś światłem każdy dzień i czas. Duma z ciebie rośnie w sercach, od wnucząt aż po każdy prawnukowy ślad. Babciu Jasiu, nasza mistrzyni.